Cześć, witajcie w podcaście Emilijne. Z tej strony Emilia. Dzisiaj będziemy rozmawiać o filmach i nagrywam ten odcinek drugi raz, bo zmieniłam koncepcję, ponieważ najpierw miało być to dziesięć filmów, które wykreowało moją osobowość, ale zdałam sobie sprawę, że moją osobowość wykreowało więcej niż dziesięć filmów. Właściwie to chcę po prostu dzisiaj poopowiadać o moich ulubionych filmach. Chociaż ja, ja bardzo lubię filmy właśnie od tego... Nie, dobra, może najpierw zróbmy intro. No, to zapraszam do słuchania! Okej, więc jak mówiłam, ja bardzo lubię filmy, oglądam ich bardzo dużo, kiedyś więcej i zawdzięczam to moim rodzicom, więc e, mamo, tato, jeżeli mnie słuchacie, a jestem pewna, że tak, to dziękuję bardzo, że zadbaliście o moją edukację filmową. Strasznie to doceniam i strasznie się czuję cool, jak moi rówieśnicy nie obejrzeli tak dużo filmów jak ja, a mało kto obejrzał tak dużo filmów jak ja. Coś mi spadło, moment. Więc dzisiaj może nie porozmawiamy o takich, wiecie, moich ulu ulubionych, chyba nikt tak nie mówi, <laughs> moich e, bardzo, bardzo ulubionych e, filmach, ale porozmawiamy o takich, które bardzo lubię i które wpisują się w kategorię, nie wiem, może zrobię z tego serię, może zrobię więcej filmowych odcinków, jeżeli będą wam się podobać e, takie polecajki. Więc dzisiaj porozmawiamy o filmach, które jako kategorię określiłabym I'm Just a Girl. I teraz dla tych, którzy nie znają zwrotu I'm Just a Girl, według Urban Dictionary jest to taki pas, żeby za pomocą którego każda dziewczyna może wydostać się z więzienia. I'm Just a Girl w wolnym tłumaczeniu na polski będzie jestem tylko dziewczyną. I ja bardzo lubię używać tego sformułowania. Myślę, że jest dość zabawne, szczególnie jak popatrzymy na to, że wiele dziewczyn przez lata było tłumione powiedzeniem boys will be boys, czyli że, nie wiem, chłopcy będą chłopcami i przez to mają prawo zachowywać się trochę niefajnie w stosunku do dziewczyn. I potem przyszła I'm Just a Girl i każda dziewczyna może teraz wytłumaczyć jakieś swoje głupie albo irracjonalne zachowanie tym, że jest tylko dziewczyną. Nie wiem, to jest super. Więc dzisiaj porozmawiamy sobie o takich filmach e, dziewczęcych, które bardzo lubię i o ile lubię też filmy, gdzie głównymi e, postaciami są mężczyźni i one też bardzo dużo wnoszą do mojego życia, to jak są to dziewczyny, to jakieś, nie wiem, jest mi to bliższe po prostu. I mam wrażenie, że ja czasem bardziej żyję w tych filmach i w tej fantazji niż w prawdziwym życiu. Ale no, jest fajnie, jest fajnie.
Więc pierwszym filmem, i wspominam o nim dlatego, że bardzo go kochałam, jak byłam młodsza i myślę, że to jest pierwszy film, w którym uwiodła mnie postać dziewczęca. Pierwszym tym filmem jest Annie. Annie to jest taki musical. Postaram się mówić bez spoilerów w ogóle o tych wszystkich filmach, bo o, może być ciężko, ale dobra. Annie jest musicalem. Pierwszy, jakby pierwsza wersja powstała w latach osiemdziesiątych, a to jest remake z chyba dwa tysiące czternastego roku. Koncepcja jest taka, że jest sobie bogaty pan, który adoptuje dziewczynkę. Początkowo w tym, żeby pomogła mu w kampanii. On chyba startuje na burmistrza Nowego Jorku. No a potem tam, wiecie, są różne perypetie. I to była moja pierwsza postać dziewczęca, w której absolutnie się zakochałam. W takim sensie, że po prostu poczułam, że wow, ja chcę być nią. <laughs> To w takim sensie. I Annie wpisywała się idealnie w taki mój koncept bycia dziewczynką, <laughs> bo wiecie, ja miałam dziesięć lat, jak pierwszy raz obejrzałam ten film i byłam pod dużym wpływem, jak mówiłam w poprzednim odcinku, Ani z Zielonego Wzgórza. Czytałam Anię z Zielonego Wzgórza całego, całe dzieciństwo i wtedy zaczęła się moja jakaś taka dziwny, mój dziwny pociąg do sierot. I to nie jest tak, że ja chciałabym być sierotą, ale przez te wszystkie filmy podobał mi się ten koncept. No i właśnie Annie też jest sierotą i wydaje mi się, że dlatego ten film tak bardzo mi siadł. No i poza tym jest to pierwszy musical, który mi się spodobał. Będzie parę musicali na tej dzisiejszej liście, bo ja uwielbiam musicale. Jest dla mnie coś wspaniałego w tym, że ludzie nagle zaczynają śpiewać i tańczyć, zamiast po prostu mówić. I autentycznie żałuję, że rzeczywistość tak nie wygląda. Myślę, że byłoby nam wszystkim dużo łatwiej i przyjemniej, gdybyśmy po prostu w losowych momentach zaczęli śpiewać, a ludzie zaczęli przychodzić i robić choreografię na ulicach. Dobrze. Więc to był taki mój honorable mention, bo po, poza tym mamy dziesięć filmów. Pierwszy z nich to Lady Bird. Lady Bird, z tego co pamiętam, jest dostępna na Netflixie. Jest to film sprzed jakichś, ojej, niecałych pewnie dziesięciu lat, ale opowiada o roku dwa tysiące drugim. I jest o licealistce, która używa właśnie pseudonimu Lady Bird. I to jest opowieść po prostu o jej ostatnim roku szkoły, o tym, jak próbuje się dostać na studia, o tym, jak dorasta, o jakichś jej pierwszych doświadczeniach seksualnych, o problemach z rodzicami. Bardzo fajny film. O problemach z przyjaźnią też, w sensie przyjaźnią, no różnych, wiecie, perypetiach w przyjaźni. Bardzo go lubię, w ogóle bardzo mam jakąś taką nostalgię do filmów o liceum. Może dlatego, że moje liceum było smutne, ponieważ chodziłam do niego tak naprawdę rok, bo no zaczęłam liceum, zaczęła się pandemia COVID dziewiętnaście, a po pandemii musiałam przejść operację i przez to też nie mogłam aż tak uczęszczać w tym licealnym życiu. Poza tym to już była klasa maturalna i trzeba się było skupić na maturze, więc nie tęsknię za liceum, ale jak oglądam filmy o liceum, to tęsknię za liceum. I w ogóle zawsze marzyłam o tym, że gdybym była w amerykańskim liceum, to byłabym cheerleaderką. <laughs> Drugim moim takim filmem, który strasznie lubię, jest Do wszystkich chłopców, których kochałam, cała seria. Jakby nie, że ten film jest cringe'owy, ale wiecie, to jest taki przewidywalny film z Netflixa, ale jest dla mnie strasznie komfortowy. Znaczy, pierwsza i druga część są komfortowe, bo trzecia część ja płakałam już dwa razy. W sensie dwa razy oglądałam i dwa razy płakałam, jak ona się kończyła, więc nie mogę się jakoś przemóc, żeby <laughs> obejrzeć ją znowu. Ale ogólnie ten film jest bardzo estetyczny i bardzo ładnie zrobiony. Aha, dobra, i najpierw powiem, o czym jest. Koncepcja jest taka, że jest sobie Lara Jean i ona generalnie żyje w fantazji, bo żyje w książkach, które czyta. W sensie tak wiecie, one dominują chyba trochę jej życie. I zawsze jak zakochuje się w jakimś chłopaku, to potem pisze list jakby do niego, ale mu go nie wysyła, tylko tak go pisze dla siebie, żeby wiecie, trochę ulżyć swoim emocjom. I pewnego dnia jej młodsza siostra wysyła te listy, no i potem mamy różne przygody, ta, ta, ta. Ja bardzo lubię taki styl w ogóle Lary Jean, jej osobowość jest jakaś taka, ona jest taka słodka i taka fajna. I od Lary Jean przejęłam to, że jak się stresuję, to zamiast na przykład się uczyć, zaczynam piec. Bardzo fajne przyzwyczajenie, polecam wszystkim. I polecam wszystkie trzy części, jeżeli szukacie jakiegoś takiego luźniejszego Netflixowego filmu, to się bardzo dobrze sprawdza. Kolejnym filmem jest trochę starszy film, a mianowicie Notting Hill. I tutaj już odchodzimy od Stanów Zjednoczonych. Notting Hill dzieje się w Londynie. I Notting Hill jest o tym, że mamy księgarnię właśnie w dzielnicy Londynu Notting Hill, do której pojadę, jak będę w Londynie. Uhu. I właśnie w tej księgarni pracuje, nie pamiętam imienia głównego bohatera, ale gra go Hugh Grant. No i w tej księgarni zjawia się Julia Roberts, która gra tam sławną aktorkę. No i oni tam potem, wiecie... Mm, mm. I ja bardzo lubię ten film. Myślę, że jest... Nie wiem, on po prostu jest romantyczny. On jest romantyczny w takim przyziemnym, ale nadal bardzo fajnym kontekście, bo jest taka scena, gdzie oni leżą razem w łóżku, chyba, chyba leżą w łóżku i właśnie ona pyta, czy może tam zostać, wiecie, na, na noc czy cokolwiek i on mówi, zostań na zawsze. I ja tak bardzo chcę użyć tego cytatu kiedyś w życiu. Zrobię to kiedyś, zrobię to kiedyś na pewno. No i w ogóle ten Londyn tam jest taki piękny w tym filmie. Ten film już jest trochę stary, on ma pewnie, no z lat dziewięćdziesiątych jakoś pochodzi, ale stylówki są wspaniałe, w ogóle on jest też bardzo estetyczny, jest taki, no, fajny. Polecam wszystkim. Kolejnym filmem jest, to wszyscy pewnie znają, ale jeżeli nie znacie, to musicie nadrobić, bo jest to Mamma Mia. I jakby jak spojrzymy na historię Mamma Mia, bo generalnie historia jest taka, że dziewczyna wychodzi za mąż i nie wie, kto jest jej ojcem, ale znajduje pamiętniki swojej mamy, w której, w których czyta, że W lato przed jej narodzinami jej mama miała trzy romanse i prawdopodobnie no, jeden z tych trzech mężczyzn jest jej ojcem, więc zaprasza ich wszystkich na swoje wesele. I cały film dzieje się w Grecji i jest na podstawie piosenek Abby. Świetny koncept. W sensie ja nigdy nie mogę wyjść z podziwu, nieważne ile razy oglądam ten film, że te piosenki Abby się tak idealnie wpasowują w historię tego filmu. Ja się zastanawiam, czy najpierw była historia i ktoś potem dodał te piosenki, czy ktoś słuchając piosenek wymyślił sobie film. Myślę, że raczej w tę stronę, ale no to jest fascynujące i właśnie tam, no to jest musical, więc też w losowych momentach ludzie zaczynają tańczyć na stołach. Strasznie fajne. I gra tam Meryl Streep, którą bardzo lubię. Kolejnym filmem na mojej liście jest Kopciuszek wersja live action. To brzmi jak trochę dziwny wybór, ale ja mam jakieś takie unfulfilled pragnienie, żeby zostać księżniczką pewnego dnia. To brzmi teraz jak totalna, nie wiem, jakbym była odklejona i trochę jestem, ale <laughs> no kurczę, ten film jest po prostu też taki estetyczny i gra tam Lily James, właśnie główną postać Kopciuszka, i ja bardzo ją lubię, ona jest taka śliczna. I gra tam też macochę, gra Cate Blanchett. Chyba wszyscy znamy Cate Blanchett, mam nadzieję, i nie muszę jej przedstawiać. Jeżeli nie, to musicie nadrobić sporo wiedzy filmowej, bo to jest no dość już chyba sławna aktorka. I kostiumy są świetne w tym filmie, szczególnie Kopciuszek, jak wiecie, przebiera się na bal, to ta niebieska suknia jest tak piękna i ma tyle tiulu i ten tiul jest brokatowy. I właśnie przez ten film obiecałam sobie, a bo właśnie potem, to jest ważna scena, bo ta scena co jakiś czas, po prostu jak gdzieś jestem, to ona mi się przypomina. Bardzo głęboko jest zakorzeniona w moich marzeniach, ponieważ właśnie Kopciuszek ma tą swoją wielką balową suknię i siada w takim, wiecie, parku na huśtawce powieszonej na drzewie i jej książę z bajki ją buja na tej huśtawce. I od kiedy ja to zobaczyłam, pewnie jakieś dziesięć lat temu, czasem wracam do tego filmu dla tej sceny właśnie i sobie marzę, że ja kiedyś też będę miała wielką suknię z tiulem, z brokatem i też mnie ktoś będzie tak bujał na tej huśtawce. Naprawdę, to jest, to jest moje marzenie. <laughs> Jedno z, więc daję ten film tutaj, bo jest to jeden z takich filmów, który no gdzieś tam jednak głęboko mnie wzrusza za każdym razem, jak go oglądam. I jeżeli lubicie ładne kostiumy i Cate Blanchett, to polecam. I teraz zostając w tym księżniczkowym themie, to mamy Pamiętnik Księżniczki. Kocham ten film!
Bo wiecie, kto tam gra? Anne Hathaway. I Anne Hathaway to jest chyba moja ulubiona aktorka. Ona jest przepiękna, od tego zacznijmy. I jakby nie wiem, ile ona już ma lat, ale nadal jest tak samo piękna jak dwadzieścia lat temu, bo Pamiętnik Księżniczki musiał wyjść z dwadzieścia lat temu. Dobra, więc tak, od początku. Konceptem y, Pamiętniku Księżniczki jest to, że jest sobie po prostu nastolatka, nazywa się Mia Thermopolis i mieszka w San Francisco ze swoją mamą, chodzi sobie do liceum i generalnie ona jest, wiecie, takim przegrywem w liceum. I pewnego dnia dowiaduje się, że jej ojciec, który zmarł, to chyba nie jest duży spoiler. Nie, to nie jest spoiler, okej. <laughs> Okay. Jej ojciec, który zmarł, był księciem jakiegoś europejskiego księstwa. I ona, ponieważ ojciec nie żyje, jest spadkobierczynią tego księstwa, królestwa, nie wiem. I wiecie, potem musi się nauczyć, jak to jest być księżniczką i nie wiem, ja bardzo lubię, jak w filmach są te takie metamorfozy, to jest jakieś takie urocze. I potem się okazuje, że nawet jak Mia jest, wiecie, zmieniona w taką piękną Anne Hathaway, bo wcześniej, wiecie, jak oglądałam to, zanim jeszcze się tak dobrze orientowałam w aktorach jak teraz, to ja jakby nie umiałam połączyć kropek, że ta Mia, która jest na początku, to też jest Anne Hathaway, chociaż też jest śliczna i w ogóle. I to jest akurat takie głupie, że nie wiem, oni stwierdzili, że zmienią jej wygląd, bo jest za mało księżniczkowata, a wyglądała jak przeciętna nastolatka. Ale potem się okazuje, że ta zmiana wyglądu w sumie nic nie dała, bo tak naprawdę ta zmiana musiała zajść w jej charakterze. Albo inaczej ona musiała po prostu znaleźć siebie w tym wszystkim. Jezu, co jak powiedziałam, za dużo, ale dobra, i tak obejrzyjcie, bo jakby tam jest dużo jeszcze innych ciekawych wątków. I no, ten film też karmi moje fantazje, że pewnego dnia okaże się, że jestem spadkobierczynią Europejskiego Królestwa. Raczej nie, bo ja znam wszystkich swoich krewnych, ale <laughs> skoro mi Thermopolis się to przydarzyło, to mi też może. <laughs> No i ona też jest taką po prostu she's just a girl i to jest takie fajne. Okej, kolejny film w sumie nie jest już tak stricte o postaci żeńskiej, jest o dwóch młodych postaciach, bo jest to Romeo i Julia, ale ta wersja z lat dziewięćdziesiątych z Leonardo DiCaprio. Mm. Mm, mm, mm. I ja nie wiem, kto tam jest piękniejszy, DiCaprio czy ta dziewczyna? Jezu, kto ją gra? Muszę sprawdzić, bo aż mi głupio, że tego nie wiem. Okej, więc sprawdziłam. Gdybyście szukali tego filmu, ponieważ jest kilka wersji Romeo i Julii, to jest to wersja z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku i gra w niej Claire Danes. O, ona też jest taka piękna, o matko. Nie znam jej dosłownie z innego filmu, chociaż dobra, teraz sobie patrzę, czy znam ją z jakiegoś innego filmu. O, no przecież ona grała w Gwiezdnym Pyle. Jeju, to też jest taki fajny film. Innych, z innych jej nie znam. Może dlatego, że mam tytuły po francusku <laughs> i nie kojarzę tych filmów. Okej, nieważne. Więc właśnie Leonardo DiCaprio i Claire Danes. Myślę, że nie muszę przytaczać historii Romeo i Julii, ale co mi się podoba w tym filmie, to to, że oni tak jakby uwspółcześnili to, ale wiecie, w taki dobry sposób, bo czasem jak się uwspółcześnia pewne historie, to, to źle wychodzi, ale to akurat zrobili bardzo spoko, bo tam oni zamiast na koniach to jeżdżą takimi fajnymi samochodami i strzelają się z pistoletów. I no, bardzo fajny jest ten film, taki ładny i tam jest taka piękna scena, która też karmi moje po prostu romantyczne fantazje. W ogóle cały ten film mnie tak karmi romantycznie. Wiecie, jak potrzebuję romansu w swoim życiu, to mogę włączyć ten film i będę w pełni usatysfakcjonowana. Ale tam jest taka fajna scena, gdzie jakby oni się poznają, każdy z nich stoi po przeciwnych stronach akwarium z rybkami i oni tak patrzą na siebie przez te rybki, to jest takie super. A potem idą do windy i się całują. No wspaniałe to jest. No i w ogóle ja uwielbiam Leonardo DiCaprio. Jakby ja wiem, że on jest teraz trochę kontrowersyjną postacią z tym całym jakby randkowaniem kobiet poniżej dwudziestego piątego roku życia, ale to jest tak wspaniały aktor. Ja bardzo dużo filmów już z nim obejrzałam i bardzo go lubię i super jest. Jestem taka stereotypowa, bo to jest mój ulubiony aktor. <laughs> Ale no co poradzić. Okej, kolejny film i mam nadzieję, że też go większość osób kojarzy, bo mm, a kolejnym filmem jest La La Land. O Boże, La La Land. Wspaniały. Jak go obejrzałam pierwszy raz, to go nie rozumiałam, ale obejrzałam go jakoś około rok temu i tak mnie jakoś uderzył, bo po pierwsze, okej, zacznijmy od tego, że... Dobra, nie, najpierw historia. <laughs> Yy, okej, historia jest taka, że jest sobie taka wannabe aktorka, która pracuje w Hollywood, ale nie jako aktorka i typ, który chce być, wiecie, yy, grać jazz w swoim klubie i tak dalej, a dogrywa do kotleta. I oni się zakochują i jakby wydaje mi się, że pytaniem tego filmu jest, czy ważniejsza jest prawdziwa, romantyczna miłość, czy też podążanie za marzeniami. Z tym nas zostawia właśnie La La Land. I po pierwsze, ten film jest strasznie estetyczny. Też jeżeli spojrzymy na kostiumy, na sposób wykonania tego filmu, on zdobył jakiś milion Oscarów. I to było zasłużone, w sensie nie wiem, mój tata mówi, że jakby Oscary rozdają ludzie, którzy, wiecie, pracują w Hollywood, a La La Land to jest film o Hollywood, ale moim zdaniem to były zasłużone Oscary, tato. No i w La La Land oni cały czas tańczą i śpiewają. I czemu rzeczywistość tak nie wygląda? Ja sobie co jakiś czas zadaję to pytanie i nadal nie znam odpowiedzi. Przecież musicale nie wzięły się znikąd, prawda? Może kiedyś tak było. Zakończenie tego filmu jest <laughs> jakby nadal szokujące. Za każdym razem, jak oglądam ten film, to mam takie, ale jak to? I no, nie będę wam też spoilerować, jakie jest zakończenie, ale pewnie będziecie mieli tak samo, bo ono jest trochę niespodziewane. I moim kolejnym filmem jest Diabeł ubiera się u Prady. To jest film, który rozbudził we mnie miłość do Nowego Jorku, ponieważ dzieje się w Nowym Jorku. W sensie, okej, okay, już wiele rzeczy rozbudziło moją miłość do Nowego Jorku, szczególnie jeżeli chodzi o kinematografię, ale tam jakoś mam wrażenie, że bardziej się skupiałam na tym, że on jest w Nowym Jorku niż jakby innych filmach, które oglądałam i które też są w Nowym Jorku i które też kocham. Chociaż dobra, Annie, Annie też jest w Nowym Jorku i tam jest bardzo dużo pokazane tego Nowego Jorku, więc wydaje mi się, że moja filmowa miłość do Nowego Jorku zaczęła się już dawno temu. W każdym razie Diabeł ubiera się u Prady jest o tym, że jest sobie, wiecie, taki magazyn modowy typu Vogue, ale to nie jest Vogue i przychodzi do niego młoda dziennikarka pracować, która totalnie nie ma wyczucia stylu, przynajmniej według jakby innych pracowników tego miejsca i ona ma być chyba asystentką, wiecie, naczelnej redaktorki, która ogólnie jest po prostu okropną kobietą, niemiłą i grają, uwaga, Meryl Streep. A kto gra młodą dziennikarkę? Anne Hathaway. Może po prostu kocham tak bardzo ten film dla obs- nie obstawy, jak to się mówi? Obsady. Tego słowa szukałam. I poza tym jedna postać ma na imię Emily, tylko że ja jej nie, ja jej nie lubię, chyba nikt jej nie lubi. I potem właśnie w ogóle w tym filmie pojawia się też Paryż, ale ten Paryż jest tak przedstawiony, wiecie, stereotypowo, tak jak Amerykanie widzą Paryż, czyli że jest wieża Eiffla wszędzie. <laughs> Ale to i tak się dobrze ogląda. Nie powiem, że nie. Nie wiem, ja lubię ten film, bo on jest o modzie i też jest po prostu bardzo ładny. Historia jest taka raczej zwykła, ale no wiecie, Meryl Streep i Anne Hathaway, czego chcieć więcej? I ostatni film na mojej liście, on jest słodki, dlatego go tu dałam, bo nazywa się Dziś trzynaście, jutro trzydzieści. I ten film jest o tym, że jest sobie trzynastolatka i są jej urodziny, no i ona y, trochę te jej urodziny nie idą tak, jak ona chciała, no i ona sobie życzy, żeby była y, seksowną trzydziestolatką, która ma pracę i pieniądze i mieszka w Nowym Jorku. <laughs> I właśnie to się... Ona się potem magicznie przenosi właśnie do tego i się okazuje, że w sumie nie jest tak fajnie. Główną postać gra Jennifer Garner, której chyba też nie znam z żadnego innego filmu, ale jest absolutnie wspaniała. Czekajcie, sprawdzę, w czym ona jeszcze grała. Lubię mieć jakby ustawione wszystkie urządzenia po francusku, ale jak filmy, tytuły <laughs> zaczynają mi się wyświetlać po francusku, to <gasps> ona grała w... O mój Boże! Kogo ona tam grała? Wiecie, gdzie ona grała? Ona grała w Złap mnie, jeśli potrafisz. Uwielbiam ten film. Kim jest Sheryl Ann? <gasps> Oh my god, dobra. <laughs> Oglądaliście może Złap mnie, jeśli potrafisz? Tam gra Leonardo DiCaprio i Tom Hanks. Też jest to jeden z moich ulubionych filmów, ale nie umieściłam go na dzisiejszej liście, bo ja, ja lubię filmy o takich mądrych, sprytnych, inteligentnych chłopakach i to jest jeden z nich.
I w każdym razie Jennifer Garner gra tam tą bogatą prostytutkę, w sensie taką, co bierze dużo pieniędzy. Krótka, ale dobra rola. <laughs> Ale no dobra, dziś trzynaście, jutro trzydzieści mamy Nowy Jork i ona, wiecie, jest trzydziestolatką z mentalem trzynastolatki, więc jest taka bardzo, nie wiem, no jest zupełnie inna niż jej rówieśnicy i to daje taki fajny kontrast i tak, nie wiem, mam wrażenie, że ten film też pokazuje trochę, żeby się tak nie zatracać w tej dorosłości. No, bardzo fajny, bardzo fajny też jest. I to byłoby chyba tyle z moich filmowych polecajek. Te wszystkie filmy są bardzo bliskie mojemu sercu i wiecie, to są tak zwane komfortowe filmy, czyli ja je oglądam wielokrotnie i nigdy mi się nie nudzą. I jeżeli ktoś chce oglądać ze mną film, to prawdopodobnie zaproponuję coś takiego. Jakby o ile wiem, że jak na przykład oglądam film z kimś, kto nie jest tak wyedukowany filmowo jak ja, to powinnam mu puścić jakiś mądry film. Ale ja nigdy nie mam ochoty i wolę puścić na przykład Diabeł ubiera się Prady. <laughs> Polecam oglądanie filmów. Filmy są strasznie mądre. Można się z nich dowiedzieć tyle, co z książek. Skończę już na dzisiaj. Dzięki bardzo za słuchanie i może kiedyś wrócę z jakimś filmowym odcinkiem, bo ja mam wiele do powiedzenia, jeżeli chodzi o filmy. No, trzymajcie się, pa!